dziesięć tysięcy adresatów dziennie. Wyobrażasz sobie, ile osób byłoby zaangażowanych w transliterację tylu danych bez pomocy narzędzia? Ile czasu zajęłoby przygotowanie przesyłki? Przedstawiamy model językowy A I stworzony z myślą o branży T S L. Narzędzie samodzielnie wykrywa język. W kilka sekund dokonuje tłumaczenia na język angielski albo transliteracji danych odbiorcy na alfabet łaciński. Usuwa znaki diakrytyczne. Zmienia znaki specjalne, które powodują wiele błędów w procesie dostaw. Transliteracja odgrywa ważną rolę w zapewnieniu efektywności w branży logistycznej ściśle związanej z branżą produkcyjną i e-commerce. Błędy mogą prowadzić do poważnych konsekwencji operacyjnych i prawnych. Dlatego warto postawić na nowoczesne rozwiązania językowe z sukcesem wykorzystywane przez liderów w branży T S L. Zdecyduj się na automatyzację procesów z naszą aplikacją.